Siema widzowie, z tej strony ja Banio, dzisiaj jest Damiano,
Siema.
Matix
Siema.
i Swawolny.
Siema.
I dzisiaj sobie nagramy odcinek z boxów, oczywiście co mamy widzę zrobić?
Zostawić się suba i łapkę.
Zostawić suba.
To więc suba i łapkę i widzowie, dzisiaj włączyłem Simple Edit i będę gówniany, ale nie pytajcie. Mm, no dobra, dawać, gramy.
No to Sygo, że włączyłeś.
Damian mnie nauczy.
Mm.
To to za widzowie, widzimy się w rundzie.
A ty mnie nauczysz, a ty mnie nauczysz w Rocket League grać, widzowie, bo ja chcę sobie w najbliższym czasie
Ta, dobra, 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 widzimy się w rundzie.
Rocket League?
pograć.
No i dobra, widzowie, jesteśmy już w rundzie.
Damian, Rocket League.
Jak tu się gra na tym bez Simple? Kurde, jest już Matix. Oj, cheater, cheater, cheater!
Dobra, mnie nie dołączyło do pierwszej gry, ja będę w drugiej.
A dobra, no Mati ma oczywiście widzowie cheater.
Okej.
Dobra, dawaj tym Matixem. Tutaj zobaczymy, gdzie jest Damiano, widzowie, a gdzie jest Matix. Tutaj jest Damiano. Tu jest Matix.
Dwóch kamperów się spotkało.
Tak jest. Ty, ale dostał ode mnie.
Okay. Ej, ja nie spodziewałem się, że tam się...
Co? Czemu Mati nawet jak, jak wie, jak Damian wie już gdzie jest, to Mati jeszcze ciągle kuca.
I czemu Mati w ogóle celuje w niego bez sensu?
Nie wiem.
Mati jeszcze przegra to chyba.
Ja, czemu ty, Mati, karabinem w niego waliłeś?
Dobra, zaczynamy grę. Prawdziwą.
Zaczynamy grę, Swawolny też widzę pros.
No właśnie, ktoś widzowie Swawolny to jest prosty.
A, okej, zaraz wracam. Czyli go nie bijemy. No Swawolny, no weź mnie, ratuj, no. Jak ja edytować nie wiem, w ogóle to jest pierwszy dzień bez Simple. O! Damiano dead.
Uuu, brawo, panie.
No dobra, wróciłem.
No i teraz Banio kontra Pros jest finał, a nie, bo jeszcze Matix jest. No to dobra.
Jestem tutaj. Ja miałem awka przez pół rundy.
Matix, miałem cię na celowniku, ale cię puściłem. Jestem dobrym kolegą, bo miałeś zaraz wracam.
Wiem, właśnie widziałem. To jeszcze myślałem tak.
Nie.
No i <clears throat> no z procem to ciężko się tak poradzić.
Nie! Ej, ale chyba jak pierwszy raz nas bez Simple, to mi dobrze idzie.
No.
No
Co
Ty, Matix,
nie.
jest?
widzowie.
No dobra.
A ja jestem! A co? Co tu usunąłem? A, mam lota. Bo ja nie wiedziałam, kim jestem.
Mati wleciał, Mati wleciał, jak już y, praktycznie y, cała gra się rozstrzygnęła.
No bo chłopie, ja miałem latka przez pół rundy.
No.
Dead. Nie! Co ja zrobiłem? <laughs> Ale ja ciebie nie trafiłem, miałem takiego pecha.
Oj, chwila. Mam laga.
A dobra, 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 nie, czekaj, zostawmy Damiana, zostawmy Damiana, bo ma laga.
Dobra, jestem, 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 jestem już. Ja mogę mieć czasami lagi, jak coś.
O Jezu, swawolny to jest widzę pros.
Oj, to jest nie
O Jezu, no i swawolny widzę wygrał.
Kurde.
Brawo. A nie, wygrał, dobra, wygrał, myślałem, że ten.
Głosowane to prosto.
Nie no, dałeś mi taką pompę, no.
O ja. Czemu ja wrażenie... A dobra, nieważne.
Jakie miałeś wrażenie?
Że, że ty jesteś Matixem. Bo Matix kiedyś grał tym skinem. Ja myślałem, że Matixa mam na sobie, a nie ciebie.
Nie, ja Matix, Matix, ja ci przesłałem rybkę, nie? No rybka, a nie, a aurę to wysłał chyba Damian.
Juj, nieprzyładowane mam.
Ja serio gram aurą?
No, myślałem ten, że Matix gra aurą. I mi się mylisz ty z Matixem.
No, Mati zawsze grał aurą.
No właśnie, dlatego mam wrażenie.
Nie, no Matix zawsze grał. Grał.
No, aura to był skin Matixa.
No jak on, chłopie, on, ja już w niego celowałem, on się, chłopie, w sekundę obrócił i mi dał heada.
Co? Jak to nie jest moje? Ej! Dobra.
Dobra, dawaj.
To podmienkę ja nie widziałem.
Ile, ile, ile rundek?
Dobra, zostawcie mnie, bo mam dwójkę na sobie.
Ile rundek, ile rundek?
No co ja wam zrobiłem?
No nie wiem! No oj. No nie, ten cross.
To jest swawolne. Okej.
Matix daje, widzę, w problemie.
Ale Mati często, Mati często y, ktoś go podmienia, a ten, a potem otwiera i zabija.
To nie jest moje! A ja się wstałem.
Czemu Mati tak stoi za tym rogiem?
Nie wiem.
I zamiast podejść do Swawolnego, to on stoi w miejscu i trafia w ścianę.
To jest jego taktyka.
Swawolny wygra. Okej.
Ile Swawolnemu zostało H P? sześćdziesiąt jeden.
Proponuję jeszcze, proponuję jeszcze, proponuję jeszcze siedem rund.
Ale teraz jest ten bug na boksach i zaczynam z tyloma H P, co miałem w tamtej grze.
Pro, proponuję jeszcze siedem rund.
No, no, a ja proponuję więcej jakoś jeszcze.
No ja też bym zagrał więcej.
siedemnaście. siedemnaście jeszcze tak. Nie! To mnie trafił. No i jasne, że jeszcze tutaj Swawolny pewnie jest, albo Matix. No. O ja pier... Dobra, jest. Dobra, tam jest Swawolny.
Damian za niedługo się przy, przyzwyczaję do ten, do... Nie! Ej, ale ty mnie zaszłeś od tyłu!
<laughs> Ja uciekłem.
Ale, ale Banie, przecież to ja cię zabiłem.
To mówię o Swawolnym.
Nie! A pierno.
Ale z niego ryba!
No kurde, ten jest swawolny.
To jest taki pros.
No. Bo on naparza teraz, nie?
Sprawdź za Matixa. Matix jest w dupie. Także przepraszam.
Gówno mama nie w dupie.
No nic nie ma.
Co jest? Ej, czemu on latał przez chwilę?
Bo laga miał. Macie podobną ilość.
Mati Spammer odpala. Mati Spammer Song Edition.
Co jest? Jaki unik?
<laughs> Mati, no!
Matix? Jezu! On miał white'a już! On miał już white'a!
No to daj do Maxa. Mati, musimy się podjeżdżać, wiesz o tym.
Co?
Ej, Damian już teraz szybciej edytuje. No nie, no to on ma cheaty, no!
Jo, chłopie, co to było?
O, Damian ma cheat.
Ej! No nie, chłopie, fartowo trochę. No kurde.
Damian, gdybyś, gdybyś y, tym faktem teraz mnie nie powstrzymał, to bym przyznał, że bym cię pokonał. Dobra, dawaj.
Nawet nie wiem, gdzie jest Damian.
Bo jesteś nade mną.
Damian? No, o, już jest.
No i kurde no!
Okej.
No i Mati.
Dawaj, Mati.
Ale Mati wjeżdża na trzeciego. I każda gra tak wygląda.
No i... No ale jak ktoś, chłopie, jak dwóch się bije, to coś korzysta.
Ej, i Mati teraz się uważa za takiego proska.
Ja nie mówiłem, tak.
No chłopie! <laughs> O Jezu, spotkałem się. Czemu ja mam...
Po prostu nie zdążył jeszcze jedną zupę.
Kurde, ten prus!
No chodź tu.
Który naparza o trzeciej w nocy.
Nie no, chłopie, gdyby, mi, gdyby nie ten WhatsApp, to bym cię roz, ro, rozwalił.
Zostaw mnie, ty powie...
Je.
No nie!
Tak. Dobra. Ile jeszcze rundek?
Ej, a co wy na to, żeby zagrać dwa na dwa?
Co?
Możemy zagrać.
Teraz. No to, to...
A później jeszcze jeden odcinek.
To ja mogę być z, nie wiem, z Matixem.
No nie, z tego można jeden odcinek zrobić przecież.
No właśnie, to ja mogę być z Matixem. Chcesz, Matix, ze mną być? Halo?
No? No mogę, mogę, mogę.
No dobra.
No tak już nie wiem, czy wyklaczuję, jak będę grał na was.
O kurde, tego się nie spodziewałem.
No i Mati spammer song, song jakiś, kurde.
A chłopie, ja wcześniej też spam, spamowałeś.
No bo ty spamowałeś mnie wcześniej.
Dobra, to ile jeszcze rund?
Nie wiem, no jeszcze trochę. Ile tam odcinek?
Daj.
Dobra, jeszcze pięć, jeszcze pięć.
Nie, dawajcie jeszcze z dziesięć.
Nie no, pięć, pięć, pięć.
Pięć.
No dobra.
No to pięć i teraz po tej rundzie gra dwa na dwa.
Jest, ale fart, ale fart!
Nie, po tej rundzie to ja już nie mogę.
Co?
Co?
Po tej rundzie to ja już nie mogę.
Jak nie możesz?
No bo kupię już...
Czemu nie możesz grać?
Raz?
No dobra, to powiem wam po odcinku.
Teraz gramy dwa na dwa, Matix, jesteś ze mną.
No bo on do maka jedzie przecież.
Gdzie ty jesteś, Matix?
Ale to, ale to nie na tej mapie!
No kur...
Nie na tej mapie jest Damian!
Aha.
Zagramy dwa na jeden tak to.
A. Aha, myślałem, że...
No ja pierdzielę.
Dobra. No kur... Laga.
Mati tylko heady wali i y, się ten na trzeciego.
Dwa?
No rel, on tylko heady wali, no.
To.
No i Mati tylko na trzeciego.
No i to.
I Mati tylko na trzeciego się wkleja.
No a Max też...
Jak na trzeciego? Jak nie powaliliście na boksie?
No ale Max też wali tylko heady.
Jak nagle na trzecią mapę na trzeciego?
Widzisz? No widzisz, chłopie! Chłop wali tylko heady.
No w sumie to Max w sumie jednak wali heady, no. Macie rację.
No ale, no, ale, ale tu macie do mnie problem, że ja walę tylko hedy.
No rel, Max heady wali.
Ja zabijam to najważniejsze, o to chodzi boksa.
Przecież ja nie mam do ciebie problemu. Tylko to jest podejrzane, że Max wali ciągle heady.
No to co wy, no to co wy tu gadacie, że...
A ty nie walisz ciągle heady.
Mnie już to irytuje.
No.
Kur...
No jak mnie ktoś z boku podjedzie, to nie wiem.
<laughs> Za to, a nie, myślałam, że za to.
Dobra.
Nie! Dropnąłem się.
Kurde, zjadł swoją rybkę. Dobra,
Jezu. Proszę spokój. Z kim ja zostałem? Pewnie z Krosem.
zgadnij.
No wiedziałem.
No dobra, ja mam mniej H P, bo Banio zjadł rybkę w ostatnim momencie. Dziękuję Baniowi.
Nie, macie tyle samo.
Aha. No i no mówię ci, że ty kurde masz jakiegoś aima.
Ale to nie, to nie było heta.
No dobra, no ale masz takiego aima.
Dobra, ostatnie dwie rundy. Ostatnie dwie rundy. Cześć, Damianek.
No jasne. Spokój, nie, lata, no kur...
No i się Matik wkleja, no!
Nie, chłopie, przecież ja przed Damianem się postawiłem
Chłopie, on
Brawo Matix,
ścianę.
nawala, a ty mu się na plecy wklejasz.
brawo Matix.
Ale to Max się pojawił w kleju na na ostatniego.
Dobra, dawajcie, ostatnia runda.
Ja, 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 ja,
Dawajcie, ostatnia runda.
No bo ja byłem najdalej od was, a wy uciekacie ode mnie na starcie.
Dobra, ostatnia runda!
Ostatnia runda i dwa na dwa.
Mhm.
No to wy, bo ja nie mogę.
dwa na jeden chyba chciałeś powiedzieć.
Jak dwa na jeden.
No bo przecież Banie bo przecież Banie
No bo ja później mówiłem, że ja nie mogę, no.
To czekajcie, nie bijcie mnie, ja muszę otworzyć drzwi.
Ej, dobra, panowie, bijemy go?
Tak.
Kurde, gdzie on jest?
To jest taki prost, że szkoda takiej okazji nie wykorzystać.
No, no oni puścili.
No nie!
Nie no! No nie! Czy tak, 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 tak ci skinek wystawiał?
Ej, bo nie nagrywamy dwa, nie nagrywamy dwa na dwa?
Dobra, czyli finał praktycznie. Finał to mamy, widzowie, Damiano Swawolny.
Dobra, muszę... Nie mam innych maców, a nie mam jednak.
Kto to?
Kto to?
Nie wiem.
Moje?
To Bania znajoma pewnie, to Bania.
Nie mam, nie mam znajomego ski, znajomego Skibidi Kotlet.
Ja też nie.
I najprawdopodobniej nie będę miał.
Jak ja tego nie trafiłem?
Dawaj, Damian, edit.
Chyba. O, ale się wystrałem.
Nie! To było takie dobre, gdybym to trafił.
No i zobacz tutaj na Swawolnego. I Swawolny wygrał, widzowie.
O nie!
Dobra, dobra, chodźcie do lobby, chodźcie do lobby.
Więc co, widzowie, nie za dzisiejszy film, trzymajcie się i nara.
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 Nara.